Witam Państwa na kanale Krajski T V. Dzisiaj będę mówił o tym, jak Franciszek, papież Franciszek stara się, marzy o tym, żeby wprowadzić pogaństwo do Kościoła katolickiego. Zapraszam do subskrybowania kanału, do zaznaczania kciuków. To bardzo nam pomoże. dwunastego lutego dwa tysiące dwudziestego roku ukazała się posynodalna adhortacja apostolska papieża Franciszka o nazwie Querida Amazonia. Podpisana jest na drugiego lutego. Wszyscy na nią czekali. Jedni z nadzieją, drudzy z przerażeniem. Gdy się ukazała, jakby stwierdzono, że nic tam specjalnie nie ma. Były takie komentarze, że Franciszek się ugiął pod presją, bo niektórzy byli pewni, że jak, jak na przykład de Mattei, że tam będzie propozycja zniesienia celibatu. Nie ma ani razu słowa celibat użytego w tym dokumencie. No więc mówi się, że, że to jest niegroźna adhortacja, a spodziewano się jakiejś rewolucji. Natomiast to nie jest tak jasno i tak prosto i tak różowo. Trzeba mieć taką świadomość, że mieliśmy tutaj trzy etapy. No, pierwszy etap to było zebranie osób przez Franciszka, które miały brać udział w tym synodzie. I te osoby były specyficznie dobrane, bo to byli ludzie o poglądach takich, że no, zmienić Kościół w zupełnie coś innego, w jakąś ma-, ma-, masońsko-pogańsko-okultystyczną organizację z nowymi święceniami, z kapłanami, którzy mają żony i dzieci, z kobietami mającymi święcenia kapłańskie i tak dalej. Ci ludzie to wyrażali w różnych swoich tekstach przed synodem i byli z tych tekstów znani. I ten materiał zebrany w jedno, no widać było o, o co chodzi, prawda? Na przykład była ta teza tak bardzo mocno wyrażona, że y, to nie może być tak, żeby Chrystus pojawił się w jednym miejscu, a u Żydów, a na całej kuli ziemskiej nie było dostępu do Słowa Bożego. Czyli musiało być tak, no bo Bóg jest sprawiedliwy i miłosierny, że Pan Bóg się objawiał na wszystkich kontynentach, we wszystkich możliwych miejscach i każdemu mówił co innego.
W zależności od tego, jakie tam były warunki, kultura i tak dalej, czyli trzeba przyjąć, że wszystkie te religie, kulty pogańskie, jakieś plemienne, to to wszystko jest prawdziwe objawienie i że chrześcijaństwo jest tylko jedną z wersji kulturowych objawienia Bożego i to wszystko trzeba powiązać, prawda, nie, nie patrząc oczywiście na to, że te kulty na przykład amazońskie, to tam było demonów więcej niż ziaren piasku. Później był synod, prawda? I synod to wszystko jakby przyjął, co było w tych dokumentach, ale to stonował, ukrył, zagadał, rozwodnił. Także jeżeli zna się te pierwsze do, dokumenty, znaczy dokumenty, teksty, to widać, o co chodzi w tekście synodu, ale oczywiście wprost tam nic nie zostało powiedziane, bo jednak, jak się okazuje, Kościół pomimo wszystko je, no, pewnych rzeczy, Kościół to znaczy kapłani, biskupi, kardynałowie pewnych rzeczy nie przełkną, nie, nie przyjmą i tutaj Franciszek jakoś się tego boi, z tym się liczy. Także ten dokument synodalny był taki no, łagodniejszy dużo od tamtych dokumentów, ale ślady, kierunki, jakim ma iść Kościół, tam zostały wskazane. I później była długo cisza po tym dokumencie synodalnym i w pewnym momencie Franciszek się wyraził, że w zasadzie to on nie będzie wydawał żadnej posynodalnej adhortacji, bo wszystko zostało już powiedziane w dokumentach synodu. I to było komentowane przez watykanistów takich niezależnych w ten sposób, że swoim zwyczajem Franciszek unika jakby wypowiedzi, prawda? Czyli jego działanie dotąd było takie, że herezję popełniali różni ludzie, a on na to pozwalał i na to nie reagował, prawda? I tu też jakby chodziło o to, że posynodalny dokument synodu, znaczy dokument synodalny, że on będzie tym jedynym dokumentem i jakby Franciszek powie, to nie ja. Prawda? Natomiast nagle pojawiła się ta posynodalna adhortacja i na pierwszy rzut oka wyglądała dla wielu ludzi tak no, łagodnie, nie jakoś niebezpiecznie. No i w ogóle to jest przedziwny dokument i można to sobie uświadomić, kiedy no, posłucha się, co przedstawiciele polskiego episkopatu o nim mówili, kiedy takie najbardziej uderzające zdanie któregoś z biskupów polskich było takie: bardzo poetycki. Prawda? No to bardzo poetycki to można przetłumaczyć na, z języka dyplomatycznego na nasz język, że dużo wody. Ale okazuje się, że nie tylko dużo wody, ale również faktycznie <laughs> bardzo poetycki. Natomiast kluczem do zrozumienia tej adhortacji jest pierwszy akapit.
Warto go przeczytać i warto go przemyśleć, żeby uświadomić sobie, jaka jest prawda o tej adhortacji. To zdanie jest takie. Nie będę tutaj omawiał wszystkich zagadnień obficie wyłożonych w dokumencie końcowym, synodu oczywiście. To znaczy z góry pewne tematy, jest to zasygnalizowane, zostaną pominięte, na przykład temat celibatu. Nie zamierzam go zastępować, prawda, ani też powtarzać. Prawda? To znaczy myśl jest taka, że, że nie polemizuje z tym dokumentem i jakby zostawia go sam sobie. Znaczy możemy sobie w tym momencie uświadomić, jakby na przykład papież Jan Paweł drugi napisał taki dokument, taką adhortację po takim synodzie, prawda? No to Jan Paweł drugi, co wydaje mi się być oczywiste, by napisał: nie będziemy znosić celibatu, nie będzie żadnych święceń dla kobiet, nie będzie mieszania pogaństwa z chrześcijaństwem, nie będzie żadnej teologii wyzwolenia, obowiązuje nadal potępienie teologii wyzwolenia. No i Jan Paweł drugi momentami nie był konkretny, ale w takich zasadniczych sprawach był konkretny. Wracam do tego wstępu. Pragnę jedynie przedstawić zwięzły zarys refleksji, który ucieleśniałby w rzeczywistości amazońskiej syntezę niektórych głównych trosk, które wyraziłem już w moich poprzednich dokumentach, aby pomógł i ukierunkował ku harmonijnej, twórczej i owocnej recepcji całego procesu synodalnego. No, czyli jest pewna, pewien proces synodalny, teraz musi być harmonijna, twórcza i owocna recepcja, a adhortacja jest tylko refleksją, więcej, jest zarysem refleksji. Prawda? Czyli tu z góry jest powiedziane, że w tym dokumencie nie ma żadnych rozstrzygnięć, prawda? Tylko jest, jak to ktoś powiedział, i ja też od razu doszedłem do takich wniosków, że to jest zostawienie otwartych wszystkich drzwi yy, i tyle, prawda? To znaczy tak jakby był sygnał do, do, do swoich, no nie, na tym etapie jednak, jednak tego nie przepchamy, ale no idziemy dalej, idziemy powoli dalej i wydaje się, że Niemcy to świetnie zrozumieją i, i pójdą dalej, bo oni tutaj już to sygnalizowali na swoim synodzie w różny sposób. No i teraz ta poetyckość tego dokumentu. Yy, To pierwszy element tej poetyckości jest taki, że ten dokument mówi o marzeniach. Prawda? Czyli Franciszek mówi, przedstawię swoje marzenia. No i tutaj sobie wynotowałem dwa marzenia Franciszka, które są na początku we, we wstępie adhortacji. Cytuję. Marzę o Amazonii, która zachowałaby to bogactwo kulturowe, które ją wyróżnia, gdzie jaśnieje w bardzo różnorodny sposób człowiecze piękno. No i teraz zobaczmy, że marzenie o zachowaniu tego bogactwa kulturowego Amazonii to jest marzenie o zachowaniu całego tego pogaństwa, które tam zawsze było i do, do tego tematu jakby wielokrotnie w tej adhortacji wraca Franciszek, na przykład zwracając się do młodych Amazonii, że wracajcie do korzeni, słuchajcie starych ludzi, słuchajcie starych legend i opowieści, kontynuujcie je, integrujcie je z, z chrześcijaństwem i, i tak dalej. I tutaj wracając do tych tekstów przedsynodalnych, no to były te teksty przedsynodalne, takie bym powiedział nawet satanistyczne, i były teksty krytyczne w stosunku do nich, które przypominały, że pierwsi misjonarze no, wielokrotnie zwracali uwagę na to, że w Amazonii były kulty demoniczne, prawda, że była magia i ci, którzy tę oryginalność kulturową Amazonii promowali, mówili, no, że może to i była magia, ale Chrystus też był magiem, no takie, takie teksty. I drugie marzenie, marzę o wspólnych chrześcijańskich, zdolnych, by, o, przepraszam, marzę o wspólnotach chrześcijańskich zdolnych, by się zaangażować i urzeczywistnić w Amazonii do tego stopnia, by dały Kościołowi nowe oblicze o cechach amazońskich. No i tutaj jakby wraca już w tym momencie, bo to wraca w całym dokumencie, ale już w tym momencie wraca ta myśl, że nic nie uronić z lokalnych kultów pogańskich, bo one jakby też pochodzą od Boga i pomieszać to z chrześcijaństwem, bo to, co my, to co tradycjonaliści bronią jako katolicyzm, to nie jest katolicyzm, tylko to jest ta europejska, lokalna wersja, a nie można być tak za, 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 zamkniętym w tej lokalnej wersji, trzeba się otwierać na inne e, Boże propozycje, prawda? Czyli nowe, znaczy Kościół ma mieć nowe oblicza o cechach amazońskich. Myślę, że w Krajski T V warto kilka programów poświęcić temu dokumentowi i uwrażliwić się na pewne kwestie, ale o tym już powiem w następnym programie.